Czarne konie, czarne wichry dwa, unoszą mnie, unoszą. Nie chcą wody pić, o jadło mnie nie proszą. Czy powietrza tak mi mało, czy mnie piekło zawołało, że pomykam jak na skrzydłach wilki płosząc. Dajcie pożyć, konie, dajcie, dajcie dożyć, konie. Na cóż, bracia, nam ten wieczny lot? Cóż mi za konie los nadarzył, oba jak czarty złe. A tu dożyć się chce i dośpiewać się chce. Będzie tak, że gdzieś w pół drogi byle wiatr mnie w końcu zmiecie i zataszczą mnie na saniach i dopalą mnie jak świecę. Ech ty psie o diablej twarzy, nie poganiaj moich koni, daj mi chwilę, by pomarzyć. Dorzuć drugą, żeby zmądrzeć. Dajcie pożyć, konie, dajcie, dajcie dożyć, konie. Na cóż, bracia, nam ten wieczny lot? Cóż mi za konie los nadarzył, oba jak czarty złe. A tu dożyć się chce i dośpiewać się chce. Jestem w porę. Chwała Bogu, kto by śmiał się spóźniać w raju. Czy to anioły słychać już, jak bezradośnie mi śpiewają?
Czy to może dzwonek dzwoni, w pół się śmieje i w pół szlocha? Czy to ja się drę i klnę? Ten zaprzęg mój, te bestie dwie. Dajcie pożyć, konie, dajcie, dajcie dożyć, konie. Na cóż, bracia, nam ten wieczny lot? Cóż mi za konie los nadarzył, jakby w nich palił ktoś. A ja żyłam nie dość i śpiewałam nie dość. Koniom wody by dać, pieśń dośpiewać i trwać. Jeszcze dzień, jeszcze noc, na wichurze by trwać. Koniom wody by dać, pieśń dośpiewać i trwać. Jeszcze dzień, jeszcze noc.